Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale i jak widzi, widzieliście na miniaturze i no ogólnie to dzisiaj gramy w <clears throat> tycoon takich właśnie domków na drzewie. Ja póki co mam tylko tyle, bo dopiero teraz będziemy zaczynać grę. Jest ogólnie ze mną mój brat. Yy, ja potrzebuję jakiś... O matko, ale to wolno będzie. A po co mi jakiś miecz? Albo to? A to jest chyba do łapania jakichś pszczół. Tak, tam są pszczoły. To są pszczoły. A, ale co one w ogóle dawają?
Gdzie są?
Chodźcie, pszczoły.
Na środku?
Mam jedną. A ja mam takie pytanie, co te pszczoły dawają? Ja czekam, aż mi się kasa uzbiera i tyle. Ej, nie dosięgam. Dobra, mam. Szybko, tu jest jakaś szara, to jest jakaś szara.
Mam muchę.
O, ej, dużo mi da. Mam dwadzieścia dwie pszczoły. Nie wiem, co te pszczoły dawają, ale y, najwidoczniej coś dawają.
U, u mnie też jest szara. O, mam czternaście, ale mam zero miodu.
A dobra, biorę tą po prostu. O, to była taka pszczoła jakaś, nie wiem jaka. O, dobra.
Kasy, kasy.
Chociaż mam dużo kasy.
Miodu.
Bierzemy to.
Nie, miodu! Miodu.
O.
Dwa, za dwadzieścia miodu, tak?
I to.
Osiemdziesiąt pięć.
I co tu trzeba zbudować? Ej, idealnie mam dwadzieścia sześć kasy i dwadzieścia sześć tych, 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 tych.
Sześć, osiemnaście,
Coś póki co najtańszego. O, to jakaś fundacja.
osiemnaście.
I don't know, co to robi. E, teraz jest drabina. O, drabinę bierzemy. Ej, dobra.
Czekam za... O, sześć.
Póki co tu mamy tylko tyle do zbudowania. Mam... Aha.
Na dziesięć, dziesięć,
Spadłam. Póki co do zbudowania mamy tutaj takie ogrodzenie, taki teleskop, y, rośliny.
osiemdziesiąt,
Mm, coś tu jeszcze jest.
o, czterdzieści i dwadzieścia jeden.
No i jakieś beczki. Ale póki co idziemy po kasę i sobie jakieś tutaj te właśnie dropery zrobimy, bo to są prawdopodobnie dropery.
Za dziesięć? A nie mam jedenaście.
Pomarańczowy kolekcjor, kolekcjoner czegoś tam. Chyba miodu. Ale serio tu się płaci miodem? Ej, to jest fajne.
No.
O, tu jest jakaś ścieżka.
O, mam.
Ogrodzenie, o nie, ej, ogrodzenie trzeba zrobić, żeby mi tu nikt nie wszedł. A ile kosztuje ogrodzenie? pięćdziesiąt, dobra. Czyli tyle będziemy potrzebowali na ogrodzenie.
Ja już mam ogrodzenie.
Już prawie. Dobra, mamy, mamy, mamy.
Ja już, ja już mam ogrodzenie. A lasery?
O, a ja...
A lasery za ile?
Nie wiem, ej, ja cię poszukam, gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj. O, czarna pszczoła do mnie leci.
Ej, ja cię nie widzę. O, ej, chyba cię widzę tam. Idziemy w tej chwili do Filipa. Mamy tutaj taki miecz, nie wiem po co. Ale, no, ten. Ej, mam tylko... A nie, dobra, ej, myślałam, że mam tylko trzy pszczoły, a mam dwadzieścia sześć. O, Filip, widzę cię. Zobaczę, ile ty masz już swojego tycoona. Ej, widzicie, jak ktoś ma już tutaj zrobione. Tymczasem my. Za sto lat dopiero będziemy to mieli. O, ja mam, Filip, jeszcze tu ten dropper. A poczekaj, ej, sprawdźmy, czy można zabrać kasę. Nie, ej, szkoda. Ja jakbym kiedyś miała zrobić właśnie y, takie te, to by była ten... Dobra, Filip, ja idę do swojego. A przy okazji pozbieramy trochę pszczół, jak jakąś napotkamy. Pszczoły! Chodźcie tu. No żartuję, wy mi miód dajecie. Ja was potrzebuję. Ale obroty. O, to jest jakaś... O, dobra, mam. Mamy aż trzydzieści już pszczół. I no.
dwadzieścia osiem.
Szara, szara jest przy moim domu.
Ja chcę szarą.
O, dobra, ja już mam. Ile kasy nam się uzbierało? O, ej, dużo. Bierzemy to,
O, o, daj, daj, daj. Daj ten.
to i idziemy tam do góry coś zrobić. Hmm, może to ogrodzenie, teleskop i coś na coś mnie stać?
O no.
O dobra, na beczki, które nie wiem do czego są, ale no, są tu beczki. I zaraz sobie kupimy taką lampę, jak tu widzicie, za dziesięć miodu. A poczekajcie, poczekajcie. Okej.
Gdzie było moje? Ja już się zgubiłem.
Ale co? Serio?
No.
No to tam po prostu do każdego podchodź z taką kartą masz i to ci, i jak będzie ci tak na czerwono pikało, to znaczy, że to jest y, kogoś, a jak nie, no to ten... Ej, co ja mam... Ej, ja myślałam, że ja mam sto trzydzieści trzy tysiące, naprawdę.
Byłem bez, byłem bez laserów.
Pokład stacji? Aha, dobra.
I z, zresetuję się.
Idziemy do góry coś.
Y.
Ej, no w sumie zresetować też mogłeś się.
Hmm.
O, to będzie chyba jakaś biblioteka, bo patrzcie, macie tutaj zero jeden piętro biblioteki.
Ej, pa! Ja na górze, ja mam na górze te, te lasery.
Hmm, nie stać mnie na nic póki co.
Co oni? No naprawdę?
A serio?
No? Naprawdę.
A ja nie. Jak to to?
No muszę, no jak masz takie coś, patrz. Eso.
Gdzie?
A ty masz lasery?
Może to tu? Nie, tu otwieram. Ja chcę zamknąć. Dobra. U mnie nie ma tych do góry laserów.
Ej, patrz! Nikola, patrz!
Mhm.
<laughs>
A jak ty to zrobiłeś? Może podkład stacji? Będzie to? Nie.
Haha, ja, ja mam fajniejszy domek.
Mm, słabo. Niedobrze. Dobra. Y, ej, ogólnie to tu u mnie telewizor y, leci, więc jak byście coś słyszeli, to y, sorry, ale to wina telewizora, bo nie chce mi się go teraz iść wyłączyć. Co to jest?
Nikola, patrz ile mam miodu.
Aha. Ej, Filip, patrz, tu masz takie drzewo po boku, nie?
Patrz.
To jak się zgubisz, to to cię od razu teleportuje do twojego.
Jakie?
Takie tu o drzewo. Ej, co to jest? Witaj, jesteś zainteresowany kupnem jajka? Tak. Możesz, możesz wykluć jajka, zbierając je ze sobą na swoją przygodę. Mm, dwieście pięćdziesiąt tego. To dziesięć, pięćdziesiąt. Ja mam czterdzieści, to... To. Okej, ale <clears throat> co to robi? I don't know. Dobra, bierzemy i póki co zajmijmy się może tutaj tym, tym miejscem.
Dziękuję.
I mamy tutaj drzewa, no bo w końcu to jest domek na drzewie, nie? No to drzewa też muszą być.
Ja już mogę kupić wszystko, patrz.
Nie, ty masz mało właśnie trochę kasy. Zbieramy teraz na inny dropper, żeby więcej kasy mi leciało. Na, uwaga, ten kolekcjoner szary miód. Tak to się przynajmniej tu tak to pisze, nie? O, no wiecie, no często w grach jest tak, że na przykład jest angielska gra, a jest przetłumaczy-, przetłumaczona na polski. No i po prostu jest dziwna trochę, ma takie dziwne tłumaczenie. Dobra.
A mogę coś do góry kupić?
Mamy teraz... O, ej, teraz więcej kasy idzie.
Ej, mogę coś do góry kupić?
A co?
Tu.
No ja też mogę dużo rzeczy tam kupić. Więc w sumie chodźmy na górę. Może trochę sobie tam coś kupmy. Um, jakąś fundację?
Co to jest ta fundacja? O, i to jest takie do góry i tam trzeba drabinę, drabinę trzeba kupić. Ile ta drabina? sześćdziesiąt, dobra. Zbieramy teraz na tą drabinę, bo jestem bardzo ciekawa, co tam będzie do góry.
A ty masz mniej ode mnie kasy?
Ja mam sto osiemdziesiąt osiem. Yy, nie sto osiemdziesiąt osiem, tylko sto osiemnaście.
A patrz ile ja.
dwieście trzydzieści dwa. Ej, ktoś ci wszedł!
Narka.
O, tu można ściany kupić za sześćdziesiąt.
Ona się zabiła! Bo tutaj są niewidzialne lasery u mnie.
Nie no, to sobie włącz taką kartą się da. Masz tą kartę i musisz do takiego tam białego sobie przyłożyć i będziesz miał. Dobra, idziemy i teraz tu jakieś ściany kupimy.
O, Nikola, patrz. Patrz, jak mój domek wygląda.
O, i podłogę mamy.
Nikola, patrz, jak mój domek wygląda.
O!
No patrz!
A patrz, no widzę, no.
Uuu,
A masz takie coś? Patrz, takie o.
nie.
Ha, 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 ha. Muaha. Wiem, jestem nienormalna.
Ale ja już idę sobie coś tam kupić.
Dobra, teraz bierzemy takie roślinki. O, mało ich. A nie, jednak aż tak mało ich nie ma. Idziemy tam do góry.
Dajcie mi e, sto piętnaście, nie sto dwadzieścia cztery.
Dobra, idziemy tu i konfiguracja gry.
Ja mam więcej.
Co to?
Uuu.
<gasps> Patrz, Filip, co ja mam? Ja tu już mam normalnie telewizor. O, fajnie.
A ja mam, Nikola, lepszy.
Aha, oglądam sobie...
A masz
Ja sobie, ja sobie oglądam bambusy, wiesz?
poka? <laughs>
Tadam. Teraz trzeba sobie światło sufitowe kupić.
A, a, a mój domek jest lepszy od na przykład do mojego domku.
Nie chce mi się. To może chodź ty do mojego.
Bo ty masz lasery.
No ale no to wyłączę.
Zaraz pójdę.
Okej.
Tylko mi powiedz, gdzie masz. Bo ja sobie idę, narka.
Okej, dobra.
I sobie coś zbuduję na przykład. O, Nikola, mam roletę.
A dobra, możesz już, Filip, przyjść do mnie. O, a teraz będzie tutaj do czegoś most.
A ja też mam most.
Naprawdę?
Tu.
O, a ja właśnie teraz będę go robiła. Jak chcesz, to możesz przy-, do, do mnie przyjść, a jak będziesz przy bramie, to ci po prostu wyłączę lasery.
Dobra, budujemy most.
Kola, patrz, co tutaj będzie. Tam będą kanapy.
Ale tu fajnie.
A nawet będziemy mieli podziemny coś.
Ej, szczerze, strasznie fajny jest ten tycoon. Jak nie skończy...
A wiesz, jak mi szybko leci miód?
No ja no w sumie nie wiem, bo u ciebie mnie nie ma. Co to robi? <gasps> Ale to jest fajne!
A ja pewnie do ciebie nie dołączyłem.
Nie, dołączyłeś do mnie, bo przecież ja u ciebie byłam. Dobra. Oła, ej, mnie już, mnie już ręka boli od trzymania telefonu.
Ja już tam... A ja, a ja już idę na ten most.
Naprawdę. No ale chodź do mnie.
Potem mówiłem. Jak skończę ten dom.
Okej.
Patrz.
Dobra, teraz muszę światło sufitowe kupić.
Światło.
Bo mam tam do kupienia. Za siedemdziesiąt są.
A ja mam.
Chodź, pszczoła jakaś. Ej, nie umiem. Dobra, mało ważne. Bierzemy. Bierzemy kasę i lecimy kupować. Tam ja widziałam też jakąś fundację dom. Tu za trzysta pięćdziesiąt, więc będziemy teraz to zbierać sobie. Mm, kupujemy światła sufitowe.
A jaka chata? Nikola, to nie moja chata.
I to dam. Jak nie twoje.
No nie, to nie moja, patrz.
Albo masz za mało kasy.
Nie, nie mam.
Masz, masz, bo to trzydzieści pięć, a masz dwadzieścia trzy.
Nie.
Tak, Filip.
Nie, patrz.
Tak, bo to pokazuje, to sześć kropka sześć to to pokazuje, ile masz, ile masz pieniędzy, a to kropka sześć to pokazuje, ile masz groszy. Nie no, Filip, naprawdę, żeby takich rzeczy podstawowych nie wiedzieć. Jeszcze stuwa i będę mogła kupić jakąś fundację dom. Szybko. Bo, bo... Ej, napisz, napiszę tu coś. Gdzie się pisze? Ja chcę tu napisać. Hejka. A nie, bo to coś się tu wyszukuje. Ej, jak ja mam tu coś napisać? Ej, bo ja nie wiem, czy się da tu, tu coś napisać. O, dobra, dobra, możemy kupić jakąś fundację dom. Nie pytajcie, bo ja nie wiem, o co z tą cho- cho- chodzi fundacją dom, ale pewnie to będzie dom.
Mam dwa grosze.
<gasps> Szybko idziemy na grzybie. Ale jak? Ej, bo się nie da. A, tu trzeba drabinę za czterysta kupić, to się nie opłaca. Zrobimy sobie tutaj takie coś.
Patrz, gdzie ja jestem, na swoim drzewie.
Dobra, ej Filip, no przyjdź do mnie, no please.
Nie mogę przeskoczyć teraz serii.
Ale no chodź do mnie.
Nie, zaraz.
No weź.
Ale ja chcę coś kupić.
No to kup i chodź do mnie.
No to ty przyjdź po mnie. By nie, gdzie tu dom.
Dobra. Chodź tu. <gasps> Nie!
To kogo dom był?
Dobra. Tym razem mi się udało. Filip, chodź, ja stoję na takiej skale. Widzisz mnie?
No zaraz do ciebie pójdę.
O, ja ciebie widzę. Pszczoła! Bierzemy pszczoły w drodze do Filipa.
A też biorę.
O, widzę cię, więc ty zapewne mnie też widzisz. Chodź to sobie chwilę poz... No, no ej, no czemu ona taka jest okropna?
A mam! Ja ją,
No i teraz muszę znowu po ciebie iść.
ja, ja ją rozwaliłem.
Jak ja tej dziewczyny jakieś malinka, Boże święty.
Ej, dajcie.
Chodź. Ja będę miała miecz w razie co na tą dziewczynę. Tobie nic nie zrobię. Ale na tą dziewczynę jak będzie szła. E, idzie, idzie, idzie tu. Poczekaj, Filip, ja ci otworzę, chodź. No chodź dalej. Bo ci otworzyłam.
Dzięki.
No to idź, wejdź.
Ej!
Ho, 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 ho. Nie, nie wychodź! Nie!
<laughs>
Filip!
A teraz ty do mnie przyjdź.
No zaraz, poczekaj, bo muszę coś zbudować. <laughs> O Boże, czy ja właśnie wydam czterysta złotych na taką drabinę? Przecież bym mogła sobie chyba bibliotekę tak skończyć, albo dropper sobie kupić.
Jaką bibliotekę.
Dobra, tu będzie... No bo tu będzie chyba jakaś biblioteka. No będzie, będzie chyba. Właśnie. I no. Idziemy teraz coś kupić. Tu jest stół biblioteczny. Dobra, to kupmy.
Ej, Nikola, Nikola, dalej na ten grzyb skocz.
Jaki grzyb? No ja wiem, ja wiem, bo byłam na nim. Ha! Ha, ale z niej bambik.
Nikola, skocz na ten grzyb i, i cię wybija tak wysoko i, musi, i wejdziesz na drzewo swoje.
Wiem.
Mm.
Wiem, bo już próbowałam. Ej, przecież za sto to ja tu nic nie kupię, to po co ja tu przychodzę? Nie no, jest... Ja po prostu nie wiem, co ja robię, bo ja nawet nie patrzę na cenę, a przychodzę z mniejszą ceną zawsze.
Ej, przeskoczyłem swoje lasery.
Czasami mi się zdarza, żebym przyszła z większą ceną, a nie z mniejszą. Serio? Dobra, półki na książki kupmy.
Czerwony grzybek. Mogę się...
To jest biblioteka, Filip, bo tu jest biblioteka. Patrz, tu w tym środku, to tu jest biblioteka.
No wiem, bo ja już mam prawie skończoną ją.
Ja też mam prawie skończoną.
Chyba. Chyba mam ją skończoną.
Ja też chyba. W sumie to chyba raczej nie chyba. Co? Chyba nie, chyba nie, no.
Tak, sko- skończona moja biblioteka.
Perfekt. No nie, znowu przyszłam z za małą ilością kasy. No ja wam mówiłam, że to zawsze ja tak mam. Ja zawsze tak robię, naprawdę.
Ja mam pięćdziesiąt sześć kasy.
O.
Już nie mam nic do kupienia tutaj na górze.
O.
A nie mam.
Ej, widzicie, ile teraz będzie jakiś grzyb kosztował? sześćset. sześćset to tyle już wolę wydać na dropper, który tam jest. Patrzcie, tu jest za sześćset osiemdziesiąt dropper. No to już lepiej tyle wydać niż na grzyba. Który w sumie nie wiem, czy on... Nie. Wy na pewno słyszycie jakieś pa, pa, para, pa, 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 pa z tego Puls dwa jakiegoś. Czy Puls Kids, nie wiem.
Pa, pa, para, pa, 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 gu, gu. Makuku malin.
<gasps> Bańkę łap, bańkę łap, bańkę, bańkę, bańkę łap, chlub, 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 bańkę łap, bańkę łap, bańkę łap, bańkę, bańkę, bańkę łap, chlub, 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 bańkę łap. Boże, to jest moja ulubiona piosenka, naprawdę, to teraz. Moja ulubiona piosenka. U, Filip jak się walnął, słyszeliście?
Nie bolało.
Ale nie wal się w głowę, bo może, możesz się za mocno walnąć.
A kiedyś się zamocnowałem.
U. Dobra, teraz idziemy, niech nam się kasa nazbiera, a my teraz idziemy na łapanie pszczół. Halo? Ej, bo pszczoła mi się nie... O, dobra. Coś mi się po prostu popsuło. Czerwona pszczoła.
Daj mi czerwoną pszczołę. Ej!
O. No ale nie zdążyłbyś przyjść, by zapewne ten... Ej, co to jest? A.
U mnie żu... U, u mnie jest taka.
Dobra.
Tam zebrałem. Mam czterdzieści cztery.
Chodź tu. Dobra, mam. Idziemy po kolejną. Chodź, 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 ty pszczoła. Haja! No ej. O dobra. Ej. Ciekawe, czy tu coś jest i czy można tu wejść.
Ej, co jest? To jest jakaś inna kraina. Wow! Oj, co jest? Tu jest inna kraina. Popatrzcie tylko na to. No to teraz ja tutaj sobie pozwiedzam, a mi się po prostu y, pieniążki moje money, money, green, green się narobią tam.
Ej, mam liścia.
Ej, ale to jest... Ej, tam jest jakiś domek. Ło, ej, ale tu fajnie, ale pszczoł braj...
Ej, czy można tutaj wejść?
Pszczół brakuje.
<gasps>
Jesteś w krainie chyba, tak?
Tak.
O, albo jesteś... O, dobra, widzę cię. Widzę cię tam daleko. Tam, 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 tam. Nie wiem, czy go widzicie.
Czekaj, Wanno, bo ja do ciebie płynę.
Dobra. Jestem blisko... Jestem przy niebieskim grzybie. Tu Filip gdzieś był. O, widzicie? Tu, tu płynie. Stefan Orangutan zero pięć zero. Możecie go dodać do znajomych. Jeśli chcecie. Ej, ale tu Filip fajnie, ale... E, no, ogólnie to, kochani, to będzie na tyle z odcinka, bo e, no, dzwoni ktoś, więc bajo!